Dzień dobry wszystkim, witam Was w moim podcaście Rozmowy z przeszłości. Dziś przeniesiemy się do czasów wielkich odkryć geograficznych. Moim gościem jest człowiek, który na zawsze zmienił historię świata. Powitajmy Krzysztofa Kolumba. Dzień dobry, drogi panie Kolumbie.
Dzień dobry, szanowna pani dziennikarko. Dziękuję za zaproszenie. Cieszę się, że mogę znów opowiedzieć swoją historię.
Panie Kolumbie, co właściwie sprawiło, że postanowił pan wypłynąć w nieznane? Czy nie bał się pan, że coś pójdzie nie tak?
To była odwaga i marzenie. Chciałem znaleźć nową drogę do Indii, by ułatwić handel. Ludzie śmiali się ze mnie, ale ja wierzyłem, że świat jest większy, niż się wydaje.
Czy to prawda, że wielu ludzi wtedy naprawdę myślało, że Ziemia jest płaska i że można spaść z końca świata?
Tak, wielu się tego bało, ale nie wszyscy. Ja wierzyłem, że Ziemia jest kulą. Mój problem był inny. Czy naprawdę da się dopłynąć na zachód aż do Azji?
A kto panu w ogóle pomógł w tej wyprawie? Skąd pan miał statki, załogę, no i oczywiście pieniądze?
Najpierw odmawiano mi wszędzie. Dopiero królowa Izabela i król Ferdynand z Hiszpanii uwierzyli w mój plan. Dali mi trzy statki: Santa Maria, Pinta i Niña. Do, to był moment, w którym wszystko się zaczęło.
Jak wyglądały dni na oceanie? Czy załoga się buntowała?
Bywało trudno. Czas płynął wolno, jedzenie się psuło, ludzie byli zmęczeni. Czasami grozili buntem, ale zawsze znajdowałem sposób, by ich uspokoić.
A czy w momencie, kiedy wreszcie zobaczyliście ląd, pan poczuł takie zadowolenie z siebie? Co jakby pan wtedy czuł?
Poczułem radość, ogromną ulgę. dwunastego października tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego drugiego roku dotarliśmy do wyspy. Dziś wiemy, że to Bahamy. Myślałem, że to Indie, ale to był nowy świat.
Czy to prawda, że spotkaliście tam ludzi, którzy już tam mieszkali? Jak ich pan tam potraktował?
Tak, spotkaliśmy rdzennych mieszkańców. Nazywałem ich Indianami, bo myślałem, że jestem w Indiach. Początkowo byliśmy ciekawi siebie nawzajem, ale niestety później niektórzy Europejczycy ich wykorzystywali. To ciemna strona tej historii.
Czy dziś, z perspektywy czasu, uważa pan, że to, co pan zrobił, było dobre? Czy nie ma pan wyrzutów sumienia?
Historia nie jest czarno-biała. Chciałem odkrywać, nie krzywdzić. Ale to, co później się wydarzyło, nie zawsze było dobre. I trzeba było to pamiętać, ucząc się o mojej wyprawie.
Dziękuję za szczerą rozmowę, panie Kolumbie. Pokazał pan, że ta historia to nie tylko daty, ale też emocje, decyzje i ich skutki.
I ja dziękuję. Pamiętajcie, czasem jeden krok albo jeden rejs może zmienić cały świat.
I tak właśnie się kończy nasza podróż przez historię wielkiego odkrycia. Krzysztof Kolumb nie tylko dopłynął tam, gdzie nikt wcześniej Europy nie dotarł, ale zapoczątkował też nowy rozdział w dziejach świata, pełen nadziei, ale i trudnych konsekwencji. Mam nadzieję, że dzięki tej rozmowie udało Wam się lepiej zrozumieć, kim był Kolumb, co go motywowało i jak jego decyzja wpłynęła na dalsze losy ludzi i kontynentów. Dziękuję Wam bardzo za wspólną lekcję historii. Do usłyszenia!